Siemaneczko widzowie. Chcielibyśmy na wstępie podziękować za 500 subskrypcji na naszym kanale. Jest to naprawdę dla nas duże osiągnięcie. Nie spodziewaliśmy się tego w ogóle, że 500 subów uda nam się uzyskać w tak krótkim czasie dla nas. Także dzięki wielkie. Co jeszcze? Dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć filmiki, o jakiej tematyce. I tyle. W przyszłości mam nadzieję, że zrobimy jakiś konkurs. Do wygrania będą może jakieś koszulki, bluzy. Ale to jeszcze poczekamy. Zobaczymy, jak się jeszcze będzie rozwijał kanał. Zostaw, mordo. Na ten moment po prostu dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć, nie? Co nagrać, bo szczerze brakuje mi już pomysłów. <laughs> To jest ciężki temat, naprawdę ciężki temat, żeby ogarnąć, o co chodzi w tym całym prowadzeniu kanału i tak dalej, i tak dalej. Co ty robisz? Co ty masz w ogóle tu? Mrówka ci chodzi po... Chodź no tu. No chodź. Birma do mnie. No zostaw, chodź. Chodź, chodź, chodź. Co ty robisz? Ej. Pokaż, masz tą mrówkę tu jeszcze. Czekaj. <laughs> Jaki ty masz pysk. Jaki ty masz pysk. Także. Podsumowując. Jeśli, mówię to do ciebie, jeśli oglądasz ten filmik, a nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz. <laughs> Będzie mi naprawdę miło. Birmie też. Was to nic nie kosztuje. Można kliknąć z dzwoneczkiem. O, z dzwoneczkiem. To będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmikach. Może będą jakieś śmieszne akcje. Chyba już bez psa, bo pies zostaje, ja idę do domu. Także już chyba z psem filmików nie będzie. Chociaż, chociaż. Chociaż. Coś ty. I co? Gdzie chodzisz sama? Hmm? Birma. Gdzie chodzisz sama? No właśnie. Musisz iść ładnie. Koło mnie. Dobra, bo kończę ten filmik już chyba z trzeci raz, nie? Także dzięki wielkie, bo to miał być krótki filmik, podziękowanie w sumie za suby. Dzięki wielkie, do następnego. Dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie, co nowego byście chcieli zobaczyć, o jakiej tematyce. Także widzimy się w kolejnych filmikach. Siemka.